Myślisz, że wiesz już wszystko o Lorraine oraz Edzie Warrenach? No to posłuchaj, bo mam dla ciebie pięć ciekawostek, o których prawdopodobnie wcześniej nie słyszałeś. Zapraszam. Ed Warren był totalnym samoukiem, nie skończył żadnych teologicznych studiów, a mimo to stał się jednym z najbardziej znanych oraz szanowanych demonologów na świecie. Lorraine już od dziecka widziała te słynne aury. Gdy miała osiem lat, podczas jednej z zajęć powiedziała zakonnicy, że jej światło się zmniejsza. Wtedy jeszcze nie wiedziała, że tylko ona widzi te światła oraz aury i nie jest to normalne. Lorraine została przebadana przez naukowców z Duke University. W testach E S P odczytywała historię przedmiotów, których wcześniej nie widziała i co ciekawe, wyniki były zaskakująco dokładne. Pomimo tego, że odwiedzili setki domów oraz zajęli się setkami, jak nie tysiącami spraw, było kilka, które odrzucili. Dlaczego? Bo uznali, że nawet dla nich są one zbyt niebezpieczne i naprawdę zagrażają ich życiu. Jedna z nich dotyczyła kultu satanistycznego w stanie Vermont, która podobno miała składać ofiary ze zwierząt oraz przywoływać byty astralne. Choć Amityville to jedna z ich najbardziej znanych i rozpowszechnionych spraw, bardzo wielu badaczy oraz dziennikarzy uważa, że była to totalna mistyfikacja. Chociaż Warrenowie bronili jej do końca życia, to przez tę sprawę zyskali naprawdę bardzo wielu krytyków i ta sprawa prawie zniszczyła ich reputację. Dajcie znać, czy znaliście te ciekawostki wcześniej, no a jeżeli chcecie więcej materiałów w takim stylu, to napiszcie o tym w komentarzach. I pamiętajcie, aby obserwować ten profil, żeby zawsze być na bieżąco z najlepszymi horrorami. Na razie!